Cześć, tutaj Karolina Ocheduszka i jestem ambasadorem firmy Builderall w Polsce. W tym krótkim szkoleniu pokażę Ci, jak aktywować subskrypcję w Builderall. Po zalogowaniu znajdziecie się w tym oto panelu nawigacyjnym. U góry znajdziecie dwa przyciski. Klikając na Zmień swój plan, zostaniesz przeniesiony na tę oto stronę. Na tej stronie możesz wybrać spośród dwóch abonamentów. Jeden Essential i drugi Premium. Essential kosztuje 26,90 euro plus VAT miesięcznie i drugi abonament to całkowity dostęp do platformy, kosztuje 59,90 plus VAT miesięcznie. Klikając na przycisk Kup już teraz zostaniesz przeniesiony do Super Checkout Builderall. Jak możesz zauważyć, Builderall 3.0 59,90. Wpisujesz tutaj 22%, ponieważ taki jest procent w Polsce i naciskasz Next. Całość subskrypcji pełnego dostępu do programu kosztuje 73 euro i 8 groszy. Klikając na kartę, wpisujemy, wypełniamy wszystkie pola naszymi danymi i klikamy na przycisk Finish Payment. Zostaniemy przeniesieni na naszą platformę z całkowitym dostępem do naszej platformy.